Dzień dobry. Dnia kolejnego. Eee, mówię, kawki bym się napił, bo wczoraj no prawie do czwartej był live. O, widzicie? To jest zaraz przy, przy ten, także policja, szpital od razu. Także w razie, wiecie, po przesłuchaniu niedaleko do, do szpitala <laughs> i tak dalej. I mówię, chodź się przejdziemy. Nagramy coś przy okazji, coś. Nie, ona motorkiem. Ja mówię, nie motorkiem, bo motorkiem to się nic nie nagra, no. Bo nie mam tych kamer takich jak ma Adam i tak dalej. What is this, for free?
<laughs> For free.
No?
Not free. Free always like free.
Jak...
Eh?
Of course always like free. Who, who don't like free? You? You don't like free?
Yeah, I don't like free. You know why? Free only not good.
No dobra, ja wiem, wiem o czym mówię, no, że jak tu jest coś... O! I tu chciałem przyjść, bo to... Poczekajcie, muszę poczekać. Bo tu w, w, wczoraj swoim skorumpowanym wzrokiem dostrzegłem kawę i widzę, widzicie tam na samym dole, że jest mała, ciorna, yy, bez cukru i bez niczego. I o to mi chodzi właśnie. Hello. Jeszcze jest dość chłodno. Chłodno i skromnie. No taki styl holenderski bym powiedział. <laughs> Tutaj. No bardzo skromnie, ale... So we need to wait? I don't know too. Jakoś na zdjęciach wszystko widzę. Tylko nie widzę maszyny do kawy. Ale pachnie kawą, pachnie... Pachnie okej. We just drink one coffee and we go to more. No dobrze, nie będę zanudzał. Do usłyszenia za chwilę. No i jest mostek, dziewięćdziesiąty siódmy. No i jest rzeczka.
Nie, no to jest taki pewnie, jak pora deszczowa przyjdzie, taki kanał odpływowy. E, jak mieszkałem w Hiszpanii, to też były takie, no puste, takie betonowe, wylane kanały, że jak zaczęły padać deszcze, to tam się, żeby ta woda no nie zalewała, prawda? Dobra, idziemy dalej. Ja po kawce, pyszna, jest lepsza niż wczoraj chyba. Albo po prostu mi się bardziej chciało. Może tak też jest, nie? Bo jak jesteś bardzo głodny czy coś, to jak człowiek jest bardzo głodny, to to wszystko smakuje, no. No, no prawie wszystko, no ale moja babcia zawsze mówiła, jak ci coś nie smakuje, to znaczy, że nie jesteś głodny. No gdzieś tam miała rację, no. Dobrze, jak będzie coś ciekawszego, to nagram. Idziemy, idziemy w drogę, bo muszę się przejść, odpocząć. Ja jeszcze tylko tak chciałem, taka sekundka. Zobaczcie, to szkoła jest, jaki płot mają. <laughs> Nie no, śmieję się, oczywiście się śmieję. Zobaczcie, co znalazłem i to przy tak zwanej Dollaramie, niedaleko, nie? One hour five thousand, czyli dolar dwadzieścia pięć. No i gitara, więc zapraszam do siebie. Kto będzie chciał, to sobie może przyjść. Thank you. Przyosiedlowe. No i
You remember we played before Phnom Penh? One hour, six dollar.
six dollar I think, yeah.
Yeah.
A tutaj dolar, nie? Także <laughs> no, no.
Here five thousand.
Tylko nie z Adamem, bo zawsze wygrywam. <laughs> Ale ja to zobaczę, co to będzie. Ale taka jest prawda. Dwa razy graliśmy, dwa razy wygrałem. Czyli zawsze. <laughs> O, to ja już czuję, co tam się wydarzy. Sina, nie szuraj. Albo szuraj głośniej. Dobra, bo ulica gorąco. Nagram, jak coś zobaczę. Pozdrawiam oczywiście.
A jeszcze chciałem pokazać takie coś. No tu uliczka okej, nie? Domy, asfalt, powolutku, nie, nie ten. A tu ulica Alibaby i czterdziestu rozbójników. No taka, no kontrasty, nie? I tu znowu przyjdziemy, to jest taka normalna, no. Piotrkowska, nie? <laughs> A tutaj bach i komuś się nie starczyło. To tak samo jak jest u mnie. Że ja mam uliczki boczne, takie właśnie, a moja jest jeszcze taka. Ale już dostrzegłem, że studzienek nie mają, a ja mam, czyli ja będę pierwszy. Ja będę pierwszy, tam takie wille stoją, że zaraz ktoś zapłaci tam, gdzie trzeba i będzie się działo. Idziemy, idziemy, Sina mnie pogania. Mówi gorąco. Ja mówię, ty kmerka. Za gorąco. I faktycznie tam, no zobaczcie, to nikogo nie ma tam, ten kto jeszcze na motorku jedzie, to sobie przejedzie. A tak to wszyscy, wszyscy siedzą, to jest gorąc nie do wytrzymania. Ja też zaraz gdzieś, no się chowam, no. Nie, no będę nagrywał nocą tylko. <laughs> Nocą bez latarni. <laughs> Z pochodnią będę chodził i, i to będzie dopiero taki yy, naturszczyk, że tak powiem. Czekajcie, zaraz sobie nogę skręcę, bo to tak wszystko pobudowali. Dobra, idziemy na drugą stronę, bo dos- zobaczyłem cień. Zobaczyłem cień. Patrzę tylko, czy nikt mnie nie bachnie jakimś motorkiem. Dobra. Dobra, znowu przerywam, bo, bo tylko ulica. Do usłyszenia za niebawem. Sklep z butami, no bo tak sobie pomyślałem w sumie, może te klapki dokupić. O, sklep z łóżkiem kolejny. Ale ciemno tu jak wiecie gdzie. W D U tam właśnie, no. Co prawda nie wiem, bo nie, nie byłem, ale tak słyszałem. Nie, nie, ale już mi... Idę, jestem na ryneczku. Zaraz we mnie ktoś przejechał. Z dniem dwadzieścia cztery. Where is the, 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 the same madam what we was? Ah, here.
I wanna... I don't know. Wait, where is the mango? Yes. Yeah, but... No. No, no, no. Bida, panie. Banany trzeba, bo potas.
ផ្ទះយើងជួយកន្លែងគ្រឿងកន្លែងក៏ទិញគ្រឿងកន្លែង នេះយើងកន្លែងដែរ
Oczywiście najpierw Buddha. Yeah.
ចាហ្នឹងក៏ល្អដែរ
Okay. Sina, do you need something? Hmm? Okej. No ja jeszcze bym coś kupił. No to ja lubię mango bardzo, ale... How much for the mango? Can you ask?
Five thousand. One kilo.
No dobra, wezmę. Big kilo.
Your pi kilo.
Wezmę, wezmę to, co się da. Są takie już bardzo dojrzałe.
No.
O, mówi no.
No.
Tego też no. Tam, gdzie nie mogę sięgnąć, są najlepsze. To pani chyba specjalnie tak zrobiła. <laughs> Żeby, żeby do jutra wytrzymały. Nie? Tak. Od razu tutaj czuję spisek.
Hi, hi, hi.
Dobrze. Więcej nie chcę. To to nie wiem. No znaczy wiem, no banany, ale po co i na co to tak? Żeby muchy chyba przylatywały. Okra ładna. Nawet bym powiedział aż za ładna. Ale już też taka podsuszona. No niestety, nie? To, to jest tak, że najlepiej rano. Bo to wystarczy parę godzin i to wszystko, co było świeżutkie rano, no po południu już nie jest świeżutkie. Niemożliwie gorąco. Krewetki to nie, ale Ale ośmiornicy, dobra, to się zapytam, ile ośmiornicy. Bo ja po pierwsze lubię sobie zjeść, a po drugie ja też do, jak się mówi, makaronu z owocami morza dodaję. Oczywiście najpierw przygotowywuję, obgotowywuję i tak dalej, i tak dalej. Nie tam, że... Syna, can I ask how much the octopus?
ចាដៃមកមួយគីឡូម៉ា One kilo five dollar.
Five dollars, same, same, same Phnom Penh.
អរគុណចា
Czyli, czyli tyle samo. No to, to jest okej, no. A co jeszcze chciałem? Pomidory i sałaty, bo ja już parę dni przymuszona głodówka i mi brakuje tego. Sałaty i pomidorów. Cebulę mam. No ale zobaczcie. Już jestem za późno, no ale jak się nie spało do szóstej rano. No nie jest jeszcze jeden, tyle wytrzymałem, to jeszcze dzień wytrzymam, no, bez pomidorów. Coś tam jeszcze widzę dalej, no dobra, no jeszcze daję szansę. No i co? I tak sobie żyją, nie? Tu sobie wystawi jaja, tu sobie wystawi coś. Tu jakieś fajne pasty takie widzę, curry, nie curry. Ale ja już chwilowo, chwilowo przygotowuję sobie sam. <laughs> Bez obrazy, bez obrazy. To bardzo lubię. Te owoce. Właśnie zobaczyłem.
លុយអស់ហើយម៉ាលីណា
No właśnie, nie? Właśnie zobaczyłem. Pamiętacie parę dni temu jak... Uff, to już tak jest pięć dni temu. Jak byłem po pierwszy raz po jaja. Właśnie zobaczyłem ten sam główkę prosiaczka. Ta sama. Także no, trochę trzeba uważać.
Znaczy pewnie jakby ją wygotować albo coś, to, to by nie było tak źle. Tak, za późno, za późno, rano trzeba. Ja rano wstaję, dzisiaj się rano położyłem. Także jutro sobie wskoczę, także będę miał też co pokazać. Chociaż już wszystko widzieliście tutaj, ale coś tam się zawsze pokaże. I te rybki, to wszystko, tak sobie myślę, ile tego wszystko, bo tu gdzie na każdym straganie jest no tysiące tych ryb. Ile to po prostu natura może wyprodukować. Hmm. A z drugiej strony też ile się no marnuje, nie? Bo to się nie sprzeda, tam się wyrzuci. No ale cóż, no. Jest jak jest. Ja nie lubię jedzenia marnować. <laughs> Dlatego tą rybkę połknąłem. <laughs> A może to nie była rybka? No nie wiem, no akurat to się stało po tej rybce, no. I to też nie w ten dzień, tylko na drugi dzień tak naprawdę miałem takie objawy zatrucia, także sam już nie wiem. Pasy namalowali, wszystko. A Sina, zresztą to nikt po pasach. Sina, hold this for a second, please. Dobra, bo tu już wszystko wiemy. Jestem przy chacie. Także kończę. Do usłyszenia. Do zobaczenia. No to teraz jestem fish. <laughs> Co z tą rybą mi weszło do tego? Dobra. Niebo. Chodziłem, dopiero co wróciłem. Za gorąco. Nie da się. Nie da się, ale fajnych rzeczy znowu spotkałem. Poszedłem w inną stronę.
Yy, pokupowałem, co tam miałem pokupować. Na jutro zamówiłem pana. No po pierwsze mi pomoże z piecem, bo sam nie dam rady, a po drugie on mi też zamontuje, jak się mówi, a nie bujać ławką. Wyciąg. Czekaj, jak to się patrzeć, żeby patrzeć się prosto w to? Nie wiem. Wyciąg no do, z tego pieca. Także znowu pieniądze. Znowu pieniądze. Ale już jak to się zrobi, mówię, czekałem, czekałem, nie ma co czekać. To i tak jest cena dobra, także potem kupować, płacić za mały jakiś. Czy mniejsze tak naprawdę to są adekwatnie droższe do, do tego. Jeść nie woła. Jak się nawet dołu nie używa, to tam można blachy wkładać albo coś. No wiecie, o co chodzi, nie? No jeść nie woła, już jest kupiony, już jest ten. O, pokażę coś. No już tam. Zniknęły, bo to... To jest właśnie, też chciałem powiedzieć, to jest to, dlaczego czasami przerywam, tak jak przed chwilą, bo jak widzę koty, że coś robią, to nie to, że ja dokończę historię, one będą na mnie czekać, bo to nie są aktorzy jacyś tacy, że sobie poczekają, bo mam, nie wiem, garze dostaną potem, czy, czy coś, tak jak powiedzmy ja tam dostaję jakieś y, za te reklamy i coś tam, pieniądze. Dlatego chcę wam to pokazać. No jednym to się nie podoba, drudzy znowu mówią, że pokazuj. I wrócę do tego pokazywania kotków, bo po pierwsze, to są no, moje kotki. Po drugie, są śmieszne. To i, i czemu nie? No i czemu nie? Dobrze, tak czy inaczej kończę, składam wczoraj do szóstej rano. Yy, także chcę odrobinę odpocząć. Od jutra znowu, jutra ciężary, no bo te piece i, i, i na górę muszę zrobić paręnaście kursów, jak już dzisiaj popakowałem rzeczy, to paręnaście kursów na górę, bo dzisiaj to, co tam na podwórzu było, to mama chciała już dzisiaj wnosić na górę pewne rzeczy. Ja mówię, nie, nie, to ja jutro pownoszę. Bo ja tam, no, to jest co spakowane, to już było w kartonach, także, ale dzisiaj tam z, z, spod, jak się mówi, z podwórza, z tarasu. Popakowałem, już przygotowałem na jutro. Także trochę regeneracji. Dzisiaj się czuję już dobrze, oprócz tego, że niewyspany, ale tak to już jest ok.
Pozazdrościć takiego zdrowia. E, także serdecznie pozdrawiam. Proszę o łapki, dzwoneczki, komentarze, wszystkie te rzeczy. No i do jutra w takim razie. Jutro postaram się też może zrobić właśnie, dopowiedzieć, bo przyszło mi do głowy sporo jeszcze takich, no bo ja mówię z marszu i przyszło mi do głowy sporo takich właśnie z tego wyjazdu do Hiszpanii, który się zatrzymał. Przystanek dwunastoletni był w, w Holandii. No i tak i przyszło mi do głowy kilka rzeczy, o których mi wtedy nie przyszło do głowy. Także postaram się to, nie wiem, w podpunktach na kartkach porobić i może jutro mi się uda to dograć, żeby, żebym był spełniony, jeśli chodzi o tą historię. No, następne historie w następnym czasie. I już. Jeszcze raz pozdrawiam. Do jutra.